Niebieski! Niebieski! Mówisz dwójka, robisz srakę, wymiotujesz. Nie sraj ze mną, Janika do awokado. Za tyłkiem ciemno, znowu grzebiesz mój tyłek. Idę wysrać sam potężną srakę czuję. Co to za klocek? Do klocka mnie przyciąga. Jestem radosny, gdy widzę twego klocka. Znowu za mały, a klocek miał być duży. Zabiję ciebie, jak klocek będzie krótszy. Para smerfowana. Nagrywam disa, gdy jest drama, potem robi kubkę. Za każdym razem, gdy idę do kibla, para smerfowana. Nagrywam disa, gdy jest drama, potem robi kubkę. Za każdym razem, gdy idę do kibla. Chodźmy wysrać wszystko z jelit. Chcę się wysrać w szkolnym kiblu. Sram jak sraka niemowlaka. Chcę się wysrać, wysrać.